Warto być przyzwoitym. To chyba najczęściej przywoływany w ostatnim czasie cytat. Przywoływany przez polityków, publicystów i demonstrantów podczas ulicznych manifestacji. Autorem tych słów jest Władysław Bartoszewski, jeden z dwóch bohaterów wystawy Misja Polska w Muzeum Pana Tadeusza. Ale ta myśl ma jeszcze inną, dłuższą wersję. Warto być uczciwym, choć nie zawsze się to opłaca. Opłaca się być nieuczciwym, ale nie warto. Te słowa towarzyszyły Bartoszewskiemu przez całe życie, kiedy trafił jako więzień do obozu w Auschwitz i kiedy działał w Radzie Pomocy Żydom Żegota, a potem bił się w Powstaniu Warszawskim. Kiedy po II wojnie światowej trafił na 6,5 roku do stalinowskiego więzienia i kiedy pisał książki o bohaterskich żołnierzach Armii Krajowej i okupacji Warszawy. Kiedy wykładał na Uniwersytecie Latającym i w stanie wojennym znalazł się w obozie dla internowanych. Kiedy już w wolnej Polsce był dwukrotnie ministrem spraw zagranicznych, a później sekretarzem stanu do spraw trudnych. Trudnych, czyli kontaktów z Niemcami i państwem Izrael. Bo warto być przyzwoitym, chociaż nie zawsze się to opłaca i Bartoszewski za tą przyzwoitość płacił czasem bardzo wysoką cenę. Ale ta złota myśl to nie jedyny bon mot, który towarzyszył Władysławowi Bartoszewskiemu podczas jego długiego życia. Jeśli ktoś się urodził człowiekiem, to łatwiej mu być człowiekiem niż stać się świnią. Jeśli Pan Bóg dopuścił, żeby wśród 12 apostołów był Judasz, czyli 8% tego grona, to widocznie wśród ludzi może być 8% łajdaków. Człowiek, który nie ma kłopotów ze swoją duszą, jest całkowicie bezduszny. A kto ma duszę, ma też sumienie. Oczywiście Bartoszewski złościł się, kiedy go nie słuchano, denerwował się, kiedy go krytykowano. Ale mawiał wtedy: trzeba mieć twardą skórę, żeby zajmować się polityką, albo zająć się podlewaniem kwiatków. I dodawał: inteligent tym się różni od nieinteligenta, że nie obraża się o żarty. Rozumie żarty i lubi żarty. Bo, to znów Bartoszewski, życie wcale nie musi być łatwe. Znacznie gorzej, kiedy jest nudne.
Powiedział kiedyś: kocham moich rodaków, chociaż doprowadzają mnie do cholery. I jeszcze coś, co mogłoby być mottem dla dzisiejszych czasów. Jeśli będziemy tylko krzyczeć o Polsce, to może z płonącego krzaka wychylić się Pan Bóg i zapytać, jaka ma być ta Polska. Więcej złotych myśli, bonmotów, karykatur oraz alfabet Władysława Bartoszewskiego, czyli to wszystko, co miał do powiedzenia o duszy, kłamstwie, dobrych i złych uczynkach, do zobaczenia i przeczytania w Muzeum Pana Tadeusza.